Ojcze Damianie, oto wielka tajemnica i nikt nie może jej poznać. Ojciec, dyrektor nie żyje.
Dyrektor, kurwa.
Przepraszam, ale to jest jak na bliski. Siostra Krystyna to jest postać głęboko tragiczna. Wydawać by się mogło, że jest to kobieta bezwzględna, okrutna, ale ja traktuję tę postać zupełnie inaczej.
Kocham naszą rodzinę, naszą telewizję, wytrwam.
Zamknij się, kobieto! Zamknij się, kobieto! Żyć się odechciewa od tych twoich jęków! Zostawcie wy go w spokoju do kurii nędzy!
A co ty masz w ogóle tutaj do powiedzenia, ty? Ty, biała szmato, ty?
Ja tak kocham ojca przewodnika!
Dosyć, dosyć!
Ta, przyjeżdżasz tutaj tak do siebie!
Dosyć! Dosyć! Beatka, poczekaj!
Wymalowana!
Beatka!
Wymalowana jak kamienica na przyjazd cesarza! Kobieta, która swoje całe dzieciństwo spędziła na podkarpackiej wsi, w biedzie, z przemocowym, wiecznie pijanym ojcem. Znowu ci degeneraci zalali pały. I biedna mała Krysia sobie tak żyła w tym nieszczęściu, aż poszła do szkoły i trafiła na lekcję religii. Jak się nazywał ten, no wiecie, ten od dzieci, no. Tak bardzo oddała się tej swojej idei, że postanowiła po paru latach iść do klasztoru. Tam będziecie grzecznie czekać. Zobaczę, co się da zrobić. Już. Już. I tam psy was przypilnują.
Krystyna świat dzieli na porządnych polskich katolików i antychrystów. Stany pośrednie nie istnieją.
Panie, widzisz i nie grzmisz. Siedziała sobie w kąciku, całymi dniami się modliła i uważała, że znalazła szczęście. Ale nie wiedziała, że jest jeszcze większe szczęście. Oto wielka tajemnica i nikt się o tym nie może dowiedzieć. Na jednej z pielgrzymek Krystyna zobaczyła ojca przewodnika. To było tak, jakby piorun w nią strzelił. Wiedziała, że to jest człowiek, który może ją poprowadzić przez życie. Znów cię słyszę, o mój panie, mój jedyny me kochanie. Nasza Krystyna trafiła pod skrzydła ojca przewodnika, który właśnie tworzył swoje największe dzieło, czyli telewizję Wytrwamy. Krystyna była od początku przy tym, opanowała teren, w zasadzie rządziła wszystkim. Ojciec przewodnik wiedział, że to jest cerber, który nikogo nie wpuści niepotrzebnego. W związku z tym przekazał jej wszystko. On wiedział, że ona wpuści tylko tych najważniejszych.
Rozumiem, nie jestem godzien, ale powiem.
Nie, nie jesteś godzien i wara mi od ojca przewodnika. To ja decyduję o audiencjach, amen.
Dla ojca przewodnika zrobiłaby wszystko. Jest ważną i niestety niebezpieczną postacią w całym środowisku telewizji Wytrwamy.
To ona wpuszcza gości bądź ich nie wpuszcza, łączy rozmowy, jest takim pośrednikiem pomiędzy ojcem, przewodnikiem, a resztą świata.
Dokąd to? Do ojca trzeba się zapisywać. Ona mogła mu przynieść śniadanie, obiad, ona była przepuszczana przez złote drzwi, jedyna, bez zapowiedzi. Ale ona sobie wymyśliła, że będzie pod tymi drzwiami śpiewać pieśni przed wejściem, żeby ojciec przewodnik wiedział, że nadchodzi jego żona, miłość Krystyna. No i pod tymi drzwiami wyśpiewywała różne pieśni.
Tylko Tobie, o mój Panie, znów przynoszę dziś śniadanie.
Damian nie cierpi jej, ponieważ jest absolutnie nielubiąca kobiet, nielubiąca ludzi. Jedyną osobą, która lubi czy kocha siostra Krystyna, jest ojciec przewodnik. Cała reszta się absolutnie nie liczy.
Co? Sama sobie wyłożę, niech cię piekło pochłonie, amen. Ojciec przewodnik to był dla niej jej największa miłość, mąż, opatrzność, wszystko, a telewizja Wytrwamy to było jej dziecko.
Musimy za wszelką cenę chronić dzieło ojca przewodnika.
Krystyna kocha się w ojcu przewodniku jak nieprzytomna nastolatka i myśli, że nikt o tym nie wie. A przecież to jest tajemnica Poliszynela.
Ja to w ogóle myślę, że ona się kocha w ojcu przewodniku.
Krysiu, przecież wszyscy wiedzą, że to ty się kochasz w ojcu przewodniku. A raczej kochałaś.
Rysiu, wszyscy wiedzą, że to ty molestujesz młodych kleryków. A raczej molestowałeś.
I na tym polega cała tragedia. Śmierć ojca przewodnika dla wszystkich innych, dla biskupa, dla arcybiskupa, dla Damiana, to jest inny rodzaj tragedii. To jest strata pieniędzy, strata kariery. Ona straciła wszystko.
Kocham ojca przewodnika, kocham jego dzieło i będę tu trwać i trwam.
Ona na początku chciała oczywiście zawiadomić świat o tej tragedii, ale po rozmowie z arcybiskupem uświadomiła sobie, że wtedy jest koniec, że nie żyje jej miłość, ale też nie żyje jej dziecko w tym momencie, czyli telewizja Wytrwamy.
W tym tygodniu świętujemy urodziny telewizji Wytrwamy. W piątek uroczystości poprowadzi sam ojciec przewodnik.
Krystyna tolerowała arcybiskupa, wiedziała, że bez niego ta instytucja mogłaby podupaść finansowo. Natomiast Krystynę nie interesowały pieniądze. Nigdy. I jej było zupełnie obojętne, ile ten arcybiskup tych pieniędzy się nachapie.
Arcybiskupie Ryszardzie, to nie jest w tej chwili istotne. Musimy rozważyć ważniejsze sprawy.
Tak, tak. Zapytać chyba wolno.
To ile na przykład przywiózł minister kultury? Hmm?
Złoto. Złoto, 185 milionów ofiary na Muzeum Pamięć i Tożsamość imienia naszego papieża Polaka. Ludzie kultury to niezrównoważeni wariaci. Nieprzychylni nam, nie warto na nich marnować pieniędzy. Lepiej na szczytny cel. A jakby było za mało, to jakieś arrasy z Wawelu dorzucę.
Amen.
To jest kobieta, która nie robi tego dla pieniędzy, co dla arcybiskupa Rysia i dla Skiby, czyli mnie, jest absurdalne. My to robimy głównie dla kasy. Dla nas ta cała telewizja, ta cała szopka to jest po prostu dobry biznes. Natomiast Krystyna nie. Krystyna autentycznie kocha ojca przewodnika. Jej doczesną miłością jest tylko i wyłącznie ojciec przewodnik. Więc w momencie, kiedy ojciec przewodnik okazuje się, że nie żyje, kończy się jej świat. I ona zaczyna odstawiać teatrzyk, w który częściowo wie, że jest teatrzykiem, ale częściowo jednak wierzy. Czyli udaje, że ojciec przewodnik jednak żyje.
Co doktor sądzi o hibernacji?
Oddychać.
To jest bardzo obiecująca metoda.
Nie oddychać.
Ja słyszałam, że chorego po rozmrożeniu można uzdrowić, a nawet wskrzesić.
Muszę pomyśleć, czy mam znajomych w tej branży.
O czym?
No ale nie. Zresztą to bez sensu. Zamrożenie człowieka powoduje natychmiastowy zgon.
A jeżeli zamrozimy kogoś już po śmierci?
A ktoś umarł?
Przecież ja nie.
Nie, nie. Skąd? Absolutnie.
Jest jeszcze jedna rzecz bardzo istotna. Krystyna naprawdę wierzy w hibernację i wierzy w to, że nauka znajdzie sposób, żeby ojca przewodnika wskrzesić. To jest bardzo istotne, dlatego postanawia pod jego drzwiami śpiewać nadal, mimo że ojciec jest zamrożony z rybami jak na razie. Za chwilę będzie znów u siebie zamrożony w pięknej zamrażarce.
Kryśka, wyluzuj no.
Przestań, Ryszard, ja kupię nową zamrażarkę. I to będzie sarkofag godny ojca przewodnika. Ja od Zanussiego zamówię, oni mają takie piękne skrzyniowe.
Ale ona śpiewa pod tymi drzwiami, utrzymując takie przeświadczenie, że on tam cały czas jest. I dlatego ma taką jedną wielką swoją pieśń, którą sobie napisała sama.
Ach, ja siostra boleściwa, dla ciebie ja trwam smutliwa, serce tęsknota przejmuje. Już ci już, moje kochanie, niech się skończy twe konanie, bo ja też już umieram. Tyś coś stawiał złote bramy, ojcze przewodniku, Poruszę oczami, poruszę oczami.
Tak naprawdę ona by była skłonna, jakby tylko się dowiedziała, że się nie uda już ojca wskrzesić, to ona byłaby skłonna wejść do tej zamrażarki i z nim się zamrozić.
Siostra jest pewna, że zamrażarka z rybami to dobry pomysł?
Tak, Damianie, połowa apostołów to byli rybacy. Lepiej z rybami niż z mięsem.
Dla utrzymania telewizji Wytrwamy zabiłaby każdego, kto stanie na jej drodze. I tak też się stało, że przyłożyła rękę do pewnych zdarzeń tragicznych.
Wypadek! Tragedia! Wypadek, tragedia! Pani premier zabiła!
Zabiła!
Tego aktora! Ruszyła i zabiła na śmierć! Na śmierć!
Ale ona tak jeździ.
Tak jeździ!
Widocznie taka była wola. Wracajcie, pomódlcie się za zmarłego.
Skiba nawet namawiał arcybiskupa Ryszarda, żeby pozbyć się tej Krystyny, ale jednak Krystyna jest za bardzo wpływowa, to jest za silna kobieta. Rysiu wytłumaczył mu w prostych żołnierskich słowach, że to jest kobieta, podobnie jak ciąża w Polsce, absolutnie nie do usunięcia.